Siemano.
Siemano. Tak jak ostatnio był film na temat okoni, obiecaliśmy wam kolejny film, że będzie z nadwody, pokażemy wam, jak łowić te okonie już w praktyce. Niestety okonie są totalnie nieaktywne u nas w naszych okolicach, a nie chcemy wam wrzucać filmu bez ryby.
I to nie jest tak, że nie próbujemy ich łowić. Wyjeżdżamy co chwilę na jakieś wyprawy, konsultujemy się z naszymi znajomymi, czy w obrębie naszego koła tutaj wędkarskiego biorą ryby i szczególnie okonie, które chcieliśmy nagrać wam, nie biorą, nie są aktywne. Dzisiaj byliśmy nawet spróbować, tak samo były nieaktywne, dlatego nagrywam dla was odcinek ze szczupaków.
Tak. Ogólnie na temat sprzętu, gum, troszkę opowiemy, w jakich miejscach szukamy na wiosnę tych majowych szczupaków. I wszystko po kolei. Tak o sprzęcie dużo nie będzie, bo już ostatnio jak było zbrojenie gum, tam możecie sobie kliknąć, wyświetli wam się link do filmu na temat zbrojenia dużych gum, tam było dokładnie o sprzęcie. Dzisiaj skupimy się przede wszystkim na gumach oraz jak, y, jakie obciążenia dajemy, na jakich wodach łowimy na wiosnę, tak? Jakiego typu gumy używamy. Zaczynamy tak jak zawsze, od najmniejszych będziemy iść coraz większe rozmiary. Zaczynamy od takich standardowych gum, na które większość łowi.
Na mniejsze szczupaczki jakieś, oczywiście na takie pięćdziesiątki, czy na, na nasze tak, takie typowe polskie wody. Yy, Najbardziej podstawową przynętą będzie kanibal.
Kanibal.
Kanibal myślę, że tak jest najbardziej popularny.
I w tych rozmiarach dziesięć, dwanaście i pół centymetra.
Choć dziesięć dwanaście i pół centymetra, one się tak oscylują w takich centymetrach. Są też mniejsze, ale to raczej już nie, nie wchodzi w grę. Kolejne będą heringi od Savage'a.
Tak jest. I Westiny, shadteezy to myślę też nie trzeba przedstawiać. Czternastki, dwunastki w różnych kolorach, ciemniejszych, jaśniejszych.
Slimy, różne to są strasznie.
I to też to nie można powiedzieć, który kolor lepszy. Tak to wszystko zależy od warunków, w jakiej wodzie łowimy, na czym ryba żeruje, jakie jest naświetlenie wody.
Dokładnie, no.
No ciężko jest, trzeba po prostu być nad wodą i próbować, tak?
Na przykład zazwyczaj podaję przykład. Jak świeci słońce, to zazwyczaj jakieś celujemy w jakieś takie ciemniejsze, yy, co odbijają to słońce, nie mienią się.
Ja lubię, bardzo lubię, jak świeci słońce, w takie kolory typu motor oil pomarańczowe z brokatem. Bardzo fajnie wtedy, tak, brokatowe, tak, bardzo wtedy lubię łowić.
Dokładnie, brokat, szczególnie brokat taki, nie? Albo takie, no.
No to też nie ma zależności w sumie, jak, że jak świeci słońce, bo często też jak świeci słońce, to na Fire Tigery łowię. To, to jest naprawdę loteria, z tym to
Kurczę, jak się zechce, jak się poczuje, tak się rzuci tak naprawdę.
bardziej mi się nawet wydaje przy szczupakach, niż kolor to ma znaczenie nawet nie tyle praca, co rozmiar przynęty. Żeby trafić z rozmiarem dobrze.
Rozmiar, ale też pracą, często pracą, na przykład na, na przykład, na przykład takie węgorze od,
Pracą też, tak, ale rozmiarem trzeba przede wszystkim jak dla mnie trafić, na czym ryba żeruje. Yy, od Savage'a to są Relile.
od Savage'a tak samo. Rille, no. Tak samo, to myślę, że one piękną pracę mają, też widzieliście na pewno kilka szczupaków z tego.
Tak, te węgorzyki są o tyle fajne właśnie, tak jak mówimy na temat przy łowieniu wiosennym, majowym. Często łowimy na płytkich wodach, zarośniętych łąkach i ten węgorzyk bardzo fajnie pracuje pod małym obciążeniem, przy wolnym prowadzeniu, tym ogonkiem pięknie zamiata, tak?
Tak jest.
Będziemy później wam pokażemy też większe rozmiary, bo mam dużo większe rozmiary niż ten.
No, przechodzimy do większych gum.
Tak jest. Przechodzimy do rozmiaru wyżej, takie średnie przynęty, tak jak wcześniej pokazywaliśmy Wam shadteezy i herringi, to teraz mamy w troszkę większych rozmiarach, szesnaście centymetrów. Tak jak na przykład uważam, że te shadteezy we wszystkich rozmiarach to są świetne, doskonałe przynęty, tak w tym rozmiarze szesnaście centymetrów najmniej y, odpowiada mi ten shadteez. Mimo tego, że najbardziej uniwersalny, uniwersalny rozmiar, to najgorzej pracuje. No nie wiem, trzeba zbroić główkę osiem do dziesięciu gramów, żeby to jakkolwiek fajnie pracowało i ty damy też tak masz.
Żeby fajnie się bujało, ja tak samo mam i nie jestem z tych, tak szczerze, shadteezów zadowolony, dlatego nie polecam tych szesnastek, ale, ale
Ale najlepszy rozmiar w sumie, prawda? A tak niedopracowany pod względem pracy.
no dokładnie, dlatego zawsze zakładam te dwunastki, albo jak już nie, no to dziewiętnastki, wchodzę kaliber wyżej i, i wchodzę kaliber wyżej wtedy.
Oj, dziewiętnastki, świetna guma tych shadteezów. Tak, tak. Tutaj też tak samo można zobaczyć od takich właśnie ciemnych, takich z brokatem, po jaskrawe, yy, yy, po białe, perłowe, naturalne.
Tak, albo takie.
Różne rozmiary. Tutaj w, ty w tym rozmiarze bardzo fajne Fox ma też gumki, zaraz Wam pokażę, z celowniczkiem.
Dokładnie.
Takie węższe, ciemniejsze z celowniczkiem. Bardzo je też lubię. Połowiłem na nie kilka szczupaków. Przyjemne bardzo gumy.
Kolejne przynęty to bulteezy, myślę, że będą.
Tak jest. Tutaj bierzemy pudełko dalej i bulteezy.
Bulteezy.
Guma, bez której nad wodę się nie ruszamy, jeśli chodzi o ten rozmiar.
No, pie- z piękną pracą.
osiemnaście centymetrów.
osiemnaście centymetrów.
W różnych kolorach.
Która wije się na boki pięknie, pracuje w miejscu, w opadzie nawet.
Tak jest. No, ta guma uważam właśnie, o, warto ruszyć temat właśnie wiosny. W maju, tak jak już wspominałem, łowimy na płytkich wodach, łąkach, gdzie woda często jest koło metra głębokości. I to jest jedna z nielicznych gum, zaraz wam pokażę drugą, to zaraz wam o niej wspomnę. Na razie nie będę wam zdradzał. I to jest jedna z tych gum, która pracuje bez żadnego obciążenia fenomenalnie. I nawet w opadzie.
Z samym wkrętem, po prostu, sam wkręt.
Sam wkręt, jak tutaj można zauważyć, zbroimy na samym wkręcie.
Ja tak samo tutaj mam sam wkręcik.
Jeśli jest yy, za mało, sam wkręt, my dokładamy tutaj na agrafkę oliwki jakieś trzy pięć gramów.
Takie łezki typowe.
O, tutaj masz chyba założone, prawda? O, na przykład takie, o, czeburaszka, prawda?
Tak jest. A to na ceburaszkę. Ceburaszkę dołożona dziesięć gramów, no to bo tu na jakąś głębszą wodę idealnie było.
Tak, tak. I są świetne. Odkryłem też w tym sezonie, bo dawniej łowiłem na tego typu te przynęty z twardym ogonkiem, z pełnym. Bardzo mi ten twister fajnie się spodobał w tym sezonie. Widziałeś, jak to połowiliśmy.
Fajnie, fajnie, no nawet połowieźna to fajnie to pracuje w wodzie, zamiata tym ogonkiem, tak jak jakiś snake, a to nie jest snake, tylko gruba przynęta z pięknym ogonkiem, który zamiata.
I tak, i co warto wspomnieć, dzięki temu ogonkowi właśnie też pracuje przy wolnym prowadzeniu ładnie ogonek.
Dokładnie, czyli praktycznie w miejscu pracuje, tak samo na tych płytkich wodach.
Tak jest.
Tak samo jak już do płytkich wod przechodzimy, to możemy tak samo woblerki pięknie pokazać.
Świetny ten, od Westina żabka.
Ża- żabki pięknie pracujące, one sobie tak gruchają nad, nad wodą.
Podskakują, to trzeba fajnie bardzo prowadzić. Tak samo yy, swimy, westiny.
Swimy od Westina. Świetna przynęta, pływający, płytko schodzący swim. Praktycznie niby jerk, ale jednostajnym prowadzeniem już pięknie chodzi, nie trzeba wkładać wiele siły, żeby go dobrze poprowadzić.
Dokładnie. Tak samo te, ten, ten jerki od Salmo to też pięknie pracują. Tak samo bardzo płytko, y, pięknie się miatają prawo-lewo.
Tak.
Dosłownie wystarczy tylko zwijać i, i to już fajnie pracuje.
Dokładnie. Ogólnie na wiosnę łowimy właśnie typu, y, przynętami typu jerki, jakieś tutaj bulteezy. O, jeszcze wspomnę, bo właśnie widzę, zapomniałem, Ricky the Roach. Bardzo też dobrze pracuje przy, wolnym, przy lekkim obciążeniu i wolnym prowadzeniu.
No, bardzo.
Także staramy się...
Ona jest bardziej taką masywną też przynętą.
Tak.
Bardziej ja to bardziej bym proponował na jesień taką przynętę. Nie wiem, czy Goła by się ze mną zgodził, bardziej taką masywną.
On, nie wiem, ja ją lubię na każdą porę roku. Ale jest o tyle fajna, że na płyt można ją lekko uzbroić i prowadzić, co...
No. Ona pięknie zamiata ogonkiem sobie i, i płynie. I też pracuje bardzo fajnie na płytkich wodach.
Tak, co o tej porze roku jest dla mnie kluczowe, żeby przynęta miała dobrą pracę przy lekkim zbrojeniu.
Największymi przynętami, które chcę wam pokazać, to będzie już naprawdę gruby kaliber przynęt. Na przykład bulteez, to jest dwadzieścia cztery centymetry bulteez, który waży pewnie około stu,
sto siedem, sto dziesięć nawet gram bez obciążenia.
nawet sto dziesięć, a z obciążeniem to dużo więcej by mógł ważyć.
No to zależy, jak ktoś tam zbroi, prawda?
Sprzęt pod, tak naprawdę już pod takie metrówki, koło metra już na takie, takie ryby już biorą w to, choć zdarzały się osiemdziesiątki.
osiemdziesiąt, siedemdziesiąt parę nawet na takie przynęty piją.
Na takie dwadzieścia cztery centymetry, ale to już są takie skrajne przypadki.
No raczej zakładając taką przynętę spodziewamy się ryby w okolicach dziewięćdziesięciu do stu centymetrów przynajmniej, prawda?
Dokładnie, ale nawet i więcej.
Dokładnie tak. Kolejną przynętą, o której wcześniej Wam wspominałem przy bultizach, jest to Gobi Shad. Niesamowita guma, też fenomenalnie pracuje przy wolnym prowadzeniu, na lekkim zbrojeniu, też jest na wkręcie. Co warto zauważyć, oprócz wkrętu mam tutaj balanserek taki wkręcony. Jest tam chyba pięć gram bodajże i świetnie, bo czasami na przykład jak chcemy puścić przynętę troszkę niżej, typu na metr do półtora, no to już wkręt jest za małym obciążeniem i wtedy taki balanserek dosłownie pięć gram, siedem wystarczy wkręcony w środek gumy, pięknie poziomuje gumę i bezpośrednio przez to opada pięknie guma.
Dokładnie.
I nie ryje przodem w dno, tylko ten.
A jak, jak, jakby, jakby było obciążenie z przodu, to by ryło dnem, czyli tak jakby łowiłbyś z opadu. A to ty nie chcesz takiego efektu, ty chcesz, żeby przynęta spokojnie spadając w dół pracowała na boki i w poziomie pięknie pracowała.
Tak jest. I w poziomie ładnie ją prowadzić na odpowiedniej głębokości. Tak jest.
Dokładnie.
Są różnego rodzaju wkręty różnych firm, także no warto się zaopatrzyć w coś takiego, bo mocno pomaga, tym bardziej na tych właśnie wiosennych zbiornikach, bo no, są łąki na głębokości pół metra wody na samym wkręcie, a są łąki pod wodą na półtora metra, prawda? I wtedy już taki balanserek robi świetną robotę.
Świetna robota, tak samo widzę, że dozbroiłeś w nie, zainwestowałeś.
Tak, uwielbiam te Gobi razem z Bulteezem, można powiedzieć Bulteez od Westina, Gobi od Savage'a, dwie konkurencyjne firmy i obydwie mają w swojej ofercie świetne przynęty, jedne z moich ulubionych przynęt ostatnimi czasy.
Piękna, pięknie przynęta, no. Dokładnie. Są tak samo Zille, taki woblerek, pięknie, pięknie pracujący na boki.
Świetna.
Ja już widzę w nim potencjał na, na, na maj.
Ja też. Na pewno od niego zacznę na majówkę.
Dokładnie, on bardzo blisko pod powierzchnią pracuje, tak samo jak jakieś woblerki takie, które pokazywaliśmy wam wcześniej, ale w te, tej przynęcie Cię czuję po prostu potencjał na majówkę.
Tak. Tak, pięknie, pięknie tutaj korpus się wygina, pięknie odjeżdża na boki, ta przynętę można robić w stopkę, przyspieszyć, ładnie zagrać nią. No rewelacyjna, ja ją mam czutkę na nią na majówkę.
Ja taką samą mam. Zobaczymy, co to będzie z tego.
Zobaczymy, co będzie z tego. Tak jest. Yy, o czym nie można zapomnieć, Westiny również dwadzieścia dwa centymetry, też świetne przynęty. Można je wzbroić wkręt, yy, na sam wkręcik, ja bardzo lubię do nich cztery pięć gram yy, zbroić na wkręcie.
No tak z delikatnym obciążeniem.
Z delikatnym obciążeniem wtedy pięknie pracują i odpowiednio to wyważa.
Dokładnie. Tak samo takie węgorze od Savage'a też pięknie pracują.
Pokazywaliśmy Wam wcześniej małego węgorza, a ten ma trzydzieści centymetrów, także to już jest
Dokładnie. Jak już się rozwinie, to już jest potężny kawał mięsa dla ryby. Bardzo atrakcyjny.
praktycznie w miejscu ta guma pracuje, ten ogonek.
No, dokładnie.
Tutaj też od Savage'a herring dwadzieścia pięć centymetrów, także to już no nie ma miękkiej gry.
No nie, no to wiadomo, jest sprzęt pod większe szczupaki.
dwadzieścia pięć centymetrów to już o, do połowy ręki.
Zakładając taką gumę, chcę złowić coś grubego. Człowiek by sobie takim czymś pojadł.
Dokładnie tak. <laughs> No. Przy okazji grubych przynęt pokażę Wam tutaj Magpike'a od Abu, uzbrojony na potężnym wkręcie pięćdziesiąt gram. Do trollingu bardzo dobra guma.
Do trollingu. Na głębsze wody do trollingu.
Głębsze wody, ja jej na czorsztynie używałem.
Na Czorsztynie, no.
Piękna praca pod obciążeniem właśnie takim większym. Do trollingu perfekcyjna przynęta, grube tutaj wypustki.
A tam jest głęboka woda, to taka pięćdziesiątka robi i też y, odważnik pięćdziesiątka robi tam, robi dobrą robotę.
Dokładnie tak. Jeszcze pokażę Wam, o, przeze mnie już trochę zapomniane przynęty, ale myślę, że na pewno wielu z Was zna. To są Pulse Shady od Berkleya. Też bardzo mocną pracę wykazują te przynęty.
Bardzo fajno, no.
I warto się nimi zainteresować. O, w różnym kolorze tutaj.
Tu jest kolejny. Nie wiem, czy będziemy mieli kolejnego.
O i tak jak wcześniej jeszcze wspominałem, Wam pokażę na słoneczne dni, bo często się właśnie trafia, że majówka tutaj szczupakowa jest słoneczna. Uwielbiam tego typu kolory. Czarny, ciemny, z brokatem, złoty. Tego typu gumy.
To tego bardziej bym zakładał, jakby było jakieś pochmurnie, deszczowo.
Tak, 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 tak.
Jest to, to tak, tak zazwyczaj.
Naturalny, dość szczupakowy taki kolor, prawda?
Dokładnie.
Taki naturalny szczupak, a ten właśnie jak świeci słońce, pięknie ten złoty się mieni i odbija światło.
No to co? Myślę, że podsumowaliśmy nasze przynęty, które będziemy korzystać na wiosnę, na majówkę.
Tak. Temat wyczerpany.
Dokładnie tak.
Myślę, że opowiedzieliśmy Wam troszkę, pokazaliśmy, przybliżyliśmy, w co my celujemy, może troszkę Wam podpowiemy. Może jeszcze ktoś się zdąży uzbroić w te przynęty, jeśli zapomniał o nich przed majówką.
Film o uzbrojeniu tak samo jest na naszym kanale.
Tak, o tutaj gdzieś będzie y, odnośnik do filmu.
Dokładnie tak.
I co, tyle, to wszystko. Następny film na pewno będziemy chcieli zrobić nad wody.
Następny film na pewno będzie z nadwody. Ciekawe, czy to będzie Spróbujemy coś jeszcze przed majem nagrać.
Na temat okoni, no tak jak mówiliśmy, ciężko jest z tymi okoniami, ale no liczymy, bo zdarzają się, chodzą słuchy, że okoń w ogóle nie bierze, ale są takie dni, że ktoś tam trafi i połowi dosłownie w jeden dzień przez chwilę w jakimś miejscu.
Okoni może.
Także nie wiem, czy te okonie są tak wyrozrzucane, tak no ciężko po prostu trafić.
Będziemy próbować, będziemy wam dawać znać.
Będziemy próbować.
Jak wpadnie film, to znaczy, że biorą.
A jak nie, no to na majówkę się szykujemy i
Jak nie, to na majówkę się szykujemy. Już mamy sprzęt uzbrojony, przygotowany. Pokazaliśmy wam, co, co, co my tutaj będziemy użytkować. I to wszystko.
to wszystko. Jak się podobało, łapka w górę, subskrypcja na kanale. Trzymajcie się, piona.
Na razie.